To ciśniemy.
Coś twoje felgi i chorągiewka nie pasują do twojej czapeczki.
<laughs> Nie, miałem czapeczkę króla, ale jakoś mi nie pasowała później. Król przedpola, stary. Nie, nie ma właśnie takiej jakiejś ciekawszej. No taką koronę miałem, nie? No. A niech będzie, aniołek. Też jest spoko. A wiesz, rozdwojenie jaźni, te sprawy.
W zależności od mapy, od strony.
No. <laughs> Cisnę.
Lecisz, Sasza, lecisz.
Lecę! Kurde.
Czekaj, mam.
Musisz, musisz to odbić. Chłopie!
Lecisz!
Uff.
Pięknie.
Na milimetry to poszło, na milimetry. O, o.
Jeszcze raz?
Nie, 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 nie.
Nie.
O, gdyby on mnie nie e, dotknął, to spoko. To bym podjechał. A ten mnie tam, o, wydupił i... I tyle z tego było. Jimmy siedem sześć sześć zero zero. Masz to.
Mam to.
Okej.
No. Wyśrodkował dla ciebie?
Wszystko pięknie, ładnie, ale bym poprosił jeszcze raz.
Leć.
Ach! Byłem przygotowany na strzała, to Lipton.
A, chciałem go zniszczyć. Dobra. Mamy to. Mam.
No i gdzie lecisz, ty tempa piłko, ty? Dobra, P! <laughs> O, ładnie! Kurde. Od kozła, nie? Fajnie to weszło. Ciężko, ciężko, bo to bronić. Jadę?
Leć, leć. Jadę?
<laughs> Jadę? Czy nie jadę?
Jak mi zrobił?
O, o!
Zrobił mnie.
Ajajaj. Ajajaj. Zacięty mecz się szykuje.
Mm.
Kurde, nakopcił, nadymił. Wiesz, jak on zanieczyścił powietrze?
Ale ten zamiast odbić?
Jedziesz.
Lecę, lecę.
O, chciałem pojechać, ale to chyba nie jest najlepszy pomysł. Teraz! Nie wyszło, tak jakbym chciał. A wypadł, gościu. O, o.
Dobra, mam to. Dobiję? Nie dobiję.
Nie dobierz za daleko trochę.
Ale to może by... No i... No i tak się nie robi.
<clears throat> Twój?
Mhm.
Mam? Nie mam.
Oj, wrócić, wrócić. Musimy wrócić.
Lecę, lecę.
Na szczęście nie wie, jak odbijać piłki. Ale patrz, we mnie to już trafia, nie?
Mm.
Dobra, ładnie. Żeby tylko do środka, tak!
Jest!
Twoja?
Pięknie!
No, będzie moja.
Dwa.
<laughs> Nie, nie chciałem ci zabrać, wiesz?
Mm. Spoko. Tutaj.
<laughs> Fajnie, fajnie wyszło. Jedź. Jedź! Dobra. Jadę po nitro. No i mogę dołączyć do ciebie.
Wyśrodkowałem.
Okej, dzięki.
Pięknie. A ja gdzie asysta?
Wiesz co, to właśnie dziwnie działa czasem. A, bo to on podał.
Mm?
Widzisz. Jednak on odbił.
Jednak. Le dobra, lecisz.
Mhm. Pędzę, pędzę, pędzę. No gdzie mi tu, tu? O.
To, a, to był pomysł.
No, to musisz postać na bramce wtedy. Ło! Jaki fart! Ostatnimi, że tak powiem, siłami. Dobra, mam to. O! O! Nice. Dobra, cofnęli. No, do środka, jak możesz.
Czekaj, bo on tutaj się kręcił. Leci. Dobi, dobi, bo za tą są. Pięknie.
Ślicznie. Zgadzam się. <laughs> Dobra.
Lecisz.
Jeszcze, jeszcze z sześć spróbujmy wbić. To by było super. Nie, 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 tak nie rób!
Eee, wiem, muszę się tego duczyć.
<laughs> Uff.
Dobra.
Close one, dokładnie. Gdzie to? Nitro, tu jest. Wracam. Dobra, jadę.
Leć, leć, leć.
O, o.
Dobra.
Cofam.
Zatrzymam go. Teraz drugiego. Nie da. Nie, pięknie.
Uff. <laughs> Już się zatrzymałem i mówię koniec. Nie obronię tego. A tu poprzeczka zrobiła robotę.
Ej, pomiatają nam.
Do środka jakoś coś, nie? Nie.
Nie, przyblokowałem go najpierw.
A cof, muszę cofnąć.
Uwaga.
Nie, tak się nie robi.
Dobra, lecę.
Dobra.
No.
Ech. To ja cofnę jeszcze.
Uwaga, wyśrodkowo.
Lecisz.
Lecę.
Lecisz, lecisz na pełnej!
Jednego dopalaczę. Nie. Pięknie. Ah, akurat.
Nie! Patrz! Za moc, za słabo podskoczyłem.
Sorki mnie wjechał.
Ty, a może on? Nie. Jedziesz do nas?
Lecę, lecę, lecę. I.
Ślicznie! Kurde, ty.
A jednak.
Ładnie.
Tak.
O, o. Oj, to nie najlepsze było chyba rozwiązanie. No, zniszczę sobie kogoś.
Dobra. Jest, jest, nie ma.
Nie zniszczę. Wracam.
Szybko. Pięknie.
Mam, mam. Jeszcze jeden jedzie. Dobra.
Lecisz.
Oj, oj, żeś mnie tam pyknął.
Sorry.
Dobra.
Dobra.
To ty... Nie!
Wracamy.
Wracamy. No, powiedziałem jeszcze sześć i się zablokowaliśmy. No.
Nie. Nie.
Mm. Nie udało się. <laughs>
Jak ja z cofaniem pomyliłem.
Cholera. No nie chciałem sam sobie wbić, no ale...
Trochę.
Ale jest, jest na plusie.
Tam siedem na minusie, tutaj osiem na plusie. O, taksówką mogę zostać.
A zostań taksówką. A co ci tam, nie?
Mm.